I jeszcze ostatnia uchwała przed przerwą. Poproszę teraz panią Iwonę Wyrzykowską o przedstawienie projektu uchwały w sprawie odstąpienia od obowiązku przetargowego trybu zawarcia umowy dzierżawy na czas nieokreślony. Bardzo proszę.
Projekt uchwały Rady Miejskiej w Sztumie w sprawie odstąpienia od obowiązku przetargowego trybu zawarcia umowy dzierżawy na czas nieokreślony na nieruchomości stanowiące gminny zasób nieruchomości. Na podstawie przywołanych przepisów prawnych Rada Miejska w Sztumie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na odstąpienie od obowiązku przetargowego trybu zawarcia umowy dzierżawy na czas nieokreślony na działkę nr 625 o powierzchni 1773 metry, działkę 619/4 o powierzchni 1091 m2, działkę 626 o powierzchni 259 metrów, działkę 629/4 o powierzchni 4599 metrów, działkę nr 627/4 o powierzchni 4976 metrów, działkę 622/3 o powierzchni 37 metrów, działkę 624/7 o powierzchni 80 metrów, działkę 621/11 o powierzchni 132 metry, działkę 620/3 o powierzchni 404 metry, działkę 628/3 o powierzchni 707 metrów, działkę nr 614/1 o powierzchni 141 m2 położonej w obrębie drogi miasta Sztum na rzecz Italpolu spółka z o.o. Ługi 9 84 300 Lębork. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi miasta i gminy Sztum. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uzasadnienie. Obecnie przedmiotowe nieruchomości są obciążone umową dzierżawy na czas określony do 3 miesięcy, to jest do 31 grudnia 2015 roku. Obecny dzierżawca jest zainteresowany dalszą dzierżawą nieruchomości na okres dłuższy niż 3 lata, gdyż podjął starania o pozyskanie środków finansowych na rewitalizację zamku. Planuje przedstawić projekt działań na rzecz stworzenia atrakcyjnej przestrzeni publicznej dla mieszkańców miasta i turystów odwiedzających zespół zamkowy i miasto Sztum. Swoje zamierzenia inwestycyjne dzierżawca chciałby skoncentrować na doprowadzeniu do pełnej rewitalizacji zespołu zamkowego, w tym także dobudowy skrzydła zachodniego i przywrócenie pełnej świetności pozostałym obiektom zamkowym, w tym nadbudowie kondygnacji, renowacji wież zamkowych, a także stworzenie warunków do prezentacji turystom oraz przyszłemu pokoleniu mieszkańców ziemi sztumskiej i Powiśla dorobku i kultury materialnej. Projekt inwestycyjny przedstawiony przez dzierżawcę obejmuje również wzbogacenie infrastruktury turystyczno-wypoczynkowej, np. adaptację części pomieszczeń zamku na centrum szkoleniowo-konferencyjne, hotel z restauracją czy spa.
Obecnie stan techniczny budynków jest zły i nie ma możliwości prowadzenia w nich działalności gospodarczej, z wyjątkiem budynków oddanych w użyczenie. Budynki wymagają remontu kapitalnego wiążącego się z dużymi nakładami finansowymi. Pozostałe nieruchomości wchodzące w skład zespołu zamkowego w Sztumie również wymagają remontu, renowacji oraz nowej koncepcji ich zagospodarowania. Gmina nie dysponuje tak dużymi środkami finansowymi, aby przystosować przedmiotowe nieruchomości do ich użytkowania. Zgoda na zawarcie umowy dzierżawy na czas nieokreślony w drodze bezprzetargowej należy do wyłącznej kompetencji Rady Miejskiej. Projekt uchwały był przedstawiony na wszystkich komisjach resortowych i uzyskał pozytywną opinię.
Dziękuję bardzo i otwieram dyskusję. Bardzo proszę. Proszę bardzo, radny Adam.
Bardzo się cieszę, że pan burmistrz zna program OPS-u. Warto go znać, bo to całkiem realne, warte przemyślenia i realizacji propozycje. Upraszczając jego zapisy w ten sposób, jak zrobił to pan burmistrz, można zrozumieć dosłownie: dajmy zielone światło inwestorowi, o którym nic nie wiemy, którego koncepcji zupełnie nie znamy. Nie taki przyświeca cel w tym zapisie, który pan burmistrz przytoczył. Zwróciłem się do pana burmistrza mailowo z wnioskiem o przesłanie kompleksowej informacji pozyskanej przez urząd na temat samej spółki, kondycji finansowej spółki, majątku spółki, która zabiega obecnie o wydzierżawienie zamku Wzgórza Zamkowego w Sztumie na okres dłuższy niż 3 lata. Na co otrzymałem odpowiedź, że burmistrz podejmie wszelkie działania mające na celu jak najlepsze zabezpieczenie interesów gminy w tej sprawie, co oznacza także pozyskanie wszelkich informacji o inwestorze, gdy przystąpi do opracowania projektu umowy dzierżawy. Nie rozumiem, jak pan burmistrz mógł tego nie uczynić wcześniej, czyli czemu nie uzyskał informacji na temat inwestora, zanim wydzierżawił inwestorowi grunt zgodnie ze swoją kompetencją, jeśli dobrze pamiętam, na 3 miesiące. Jak mamy panu zaufać, dać zielone światło dla dalszej pracy?
Dziękuję bardzo. Kto chciałby zabrać głos?
Janusz.
Proszę bardzo.
Czy ja tutaj chciałbym również powiedzieć, że moim zdaniem, jeżeli ktoś chciałby przystąpić do tak poważnej inicjatywy i inwestycji, jaką jest remont takiego wzgórza, przystosowanie go do takich warunków, jak tutaj pani czytała, powinien się z radą, do której należy kompetencja wyrażenia zgody na tą dzierżawę, spotkać i przedstawić, jak wygląda koncepcja, jaki ma biznesplan, skąd chciałby zaciągnąć pieniądze, jak to ogólnie ma wyglądać. Natomiast my takiej informacji nie mamy. Ja naprawdę również nie rozumiem, dlaczego nie można było doprowadzić do spotkania nas, radnych, zrobić otwarte spotkanie, na którym byliby również obecni dzierżawcy tego wzgórza i dlaczego ta informacja nie mogła być jawna i powszechnie dostępna, bo tak to jest, no, Jakby osnuta mgłą jakiejś tajemnicy i rodzi no, nasze wątpliwości. Myślę, że uzasadnione i dlatego, tak jak tutaj powiedział kolega, no mamy wątpliwości. Niemniej również to, co ja powiedziałem również na komisji, ja jestem za tym, żeby no, wzgórze znalazło swojego nabywcę, że tak się wyrażę. Była tam robiona inwestycja i było tak, jak jest zaplanowane. Natomiast no, w ciemno głosować i w ciemno wyrażać akceptację jest, uważam, no, w tym wypadku no, niemożliwe, dlatego że nie mam podstawowych informacji o inwestorze.
Dziękuję bardzo. Proszę.
W uzasadnieniu jest napisane, że projekt inwestycyjny przedstawiony przez dzierżawcę obejmuje również wzbogacenie i tak dalej. To rzeczywiście chcielibyśmy go zobaczyć, bo widocznie gdzieś on jest. Także może zobaczymy. Po prostu no zobaczymy i wtedy zdecydujemy, tak.
Proszę bardzo.
Jeszcze można.
Proszę bardzo.
Jeszcze jednej rzeczy zapomniałem powiedzieć. Otóż, bo ja tutaj pewne rzeczy nie rozumiem, bo do tej pory jest na Wzgórzu Zamkowych trzech najemców budynków, jeśli ja się orientuję. Czyli jeżeli 1 października pan burmistrz jakby wydzierżawił ten teren, czyli rozumiem, że dwa razy wydzierżawił ten sam teren no, różnym podmiotom, bo jakby tej kwestii też nie rozumiem, jak to jest technicznie zrobione, jak to wygląda, czy jak z kwestią płacenia czynszu, czy ci dzierżawcy płacą czynsz temu ogólnemu panu Andrzejskiemu, jak to w ogóle technicznie wygląda, jak to jest formalnie.
Proszę bardzo, pani Ewa.
Ja bym chciała tak się skupić nad tym, co jest przedmiotem dzisiejszej uchwały. I w mojej ocenie, być może się mylę, ale jest radca prawny, który obsługuje gminę. W mojej ocenie no chyba głosujemy tutaj nad tym, w jakiej formie ma być ewentualnie zawarta ta umowa dzierżawy. Czy to jest w trybie przetargu, czy też nie. I to należy do kompetencji organu stanowiącego, czyli Rady Miasta. Natomiast do kompetencji organu wykonawczego, jakim jest burmistrz, należy sam fakt zawarcia umowy i określenia istotnych warunków umowy dzierżawy i zabezpieczenia interesów gminy. I on ponosi za to odpowiedzialność. Oczywiście jako Rada mamy prawo żądać tej zawartej umowy, ażeby zapoznać się z jej treścią, tak? Ale pierwszym krokiem, ażeby tą umowę zawrzeć, jest w tej chwili głosowanie nad tym, czy chcemy to uczynić w drodze przetargu, czy też nie. Ja może zwrócę się tutaj do pani radczyni, żeby potwierdziła, czy prawidłowo odczytałam projekt uchwały.
Proszę bardzo.
Jak najbardziej tak. No, jeżeli nie będzie Państwa woli w dniu dzisiejszym, no to po prostu ta umowa w ogóle nie będzie negocjowana i te wszystkie założenia, na które Państwo słusznie oczywiście zwracają uwagę, nie będą brane pod uwagę, bo to wszystko, o czym Państwo mówicie, musi się znaleźć w umowie dzierżawy. To nie będzie już taka prosta umowa jak ta krótka na 3 miesiące zawarta. To już będzie zupełnie inna umowa. Pod warunkiem wszakże, że w ogóle będziemy mieli o czym z inwestorem rozmawiać.
Dziękuję, proszę bardzo.
Mam pytanie do pani mecenas. W takiej sytuacji, czy my możemy od strony prawnej wcześniej poznać projekt, tylko projekt umowy, tej, która będzie zawierana, w której by było zawarte tak naprawdę wszystkie zabezpieczenia dotyczące obu stron? Czy jest od strony prawnej taka możliwość? Jako radni, którzy mamy dzisiaj zadecydować o bezprzetargowym podpisaniu umowy. I chciałabym zwrócić uwagę, proszę Państwa, że wyraźnie projekt uchwały mówi o konkretnych działkach. Czyli mówimy już...
To znaczy tak, jeżeli chodzi o projekt uchwały, on musi mówić o konkretnych działkach. Mamy w urzędzie decyzję o tym, że jest to jeden zabytek i mamy stanowisko wojewódzkiego pomorskiego konserwatora zabytków, który mówi o tym, że nie możemy części tych działek tylko przekazywać inwestorowi. Dlatego mówimy o całym tym kompleksie Wzgórza Zamkowego jako o jednej nieruchomości, mimo że składającej się z wielu działek.
Dobrze, ale nie odpowiedziała Pani na moje pytanie. Czy są jakiekolwiek przeciwwskazania prawne, abyśmy my, jako radni, którzy jesteśmy zobowiązani do podjęcia tak ważnej decyzji dzisiaj, żebyśmy byli zapoznani z projektem umowy?
Pani mecenas, może ja na to pytanie odpowiem, tak?
Znaczy, a mogę prosić Panią mecenas, żeby odpowiedziała?
Pani mecenas odpowiada, jeżeli panią mecenas poproszę.
Panie Przewodniczący, pan nie udzielił głosu
Natomiast
Momencik,
burmistrzowi. To jest tylko rozmowa.
projekt,
momencik.
szanowna pani radna, jak mam przedstawić projekt umowy dzierżawy, skoro Rada mnie nie upoważniła do jej przygotowania?
Chwileczkę. Przepraszam. Już momencik, moment.
Ja właśnie czekam na decyzję radnych, czy będę miał upoważnienie do zawarcia i do przygotowania takiej umowy. Jak można przygotować, nie mając waszego upoważnienia? Proszę Państwa, to tak jakbym dokonał jakiegoś wydatku z budżetu, nie mając na to waszej zgody. Tu jest pewien porządek rzeczy. Proszę was o wyrażenie zgody. Macie wątpliwości, ja też mam wątpliwości, za chwilę się do tych pytań ustosunkuję, ja też mam takie wątpliwości. Ale naprawdę zaczynamy dyskutować o końcu, a nie o początku. Wróćmy do początku. Projekt uchwały jest taki, że proszę was o wyrażenie zgody na zawarcie w trybie bezprzetargowym umowy na czas nieokreślony na rzecz dotychczasowego dzierżawcy.
Pani mecenas, bardzo bym prosił jeszcze o Wypowiedź swoją.
To znaczy ja tak, w trakcie negocjacji to powiem Państwu, że ja tak za bardzo to nie widzę możliwości powszechnego udostępnienia projektu umowy. Oczywiście, tak jak Pan Burmistrz powiedział, tego projektu nie ma. Ten projekt będzie się tworzył, jak będzie wiadomo, że możemy go zacząć tworzyć. Natomiast no pytanie, jak inwestor by na to patrzył, bo do pewnego momentu pewne rzeczy są między stronami. Natomiast jak on by już powstał jako ostateczny dokument, to ja prawdę powiedziawszy nie widzę konieczności utajniania go.
Proszę bardzo.
Tylko dopytam dalej, żeby sprawa była jasna, czyli w momencie, jeżeli my rzeczywiście dzisiaj pozytywnie odpowiemy na uchwałę, powstanie taka umowa, nie będziemy mieli jako radni już wpływu na zapisy umowy. Czy to jest prawda? Pytam panią mecenas.
To znaczy do samego zawarcia, do samego końca tych negocjacji, no to po prostu jeszcze teoretycznie wszystko jest możliwe, prawda?
Do treści. Ale czy Rada będzie miała jakikolwiek...
Ale to jest tak, jak powiedziała pani radna, to jest kompetencja rzecz wykonawcza i to już będzie burmistrz.
Czyli już nie, czyli kompetencja burmistrza. I proszę Państwa, i dlatego mamy wątpliwości. Ja byłam za, bo jak najbardziej zależy mi, aby rzeczywiście był jakiś inwestor na naszym zamku. Ale dzisiaj brakuje nam podstawowych informacji. Co to ma być za projekt? Mamy oczywiście zapis, że ma być spa, że ma być hotel. Super. Ale nikt nie zapoznał nas z jakąkolwiek koncepcją. My nie widzieliśmy na oczy nawet inwestora. Żadnych zapisów jakichkolwiek projektu umowy. I tylko tu jest problem. Chcielibyśmy mieć szansę poznać inwestora, porozmawiać z nim, zadać pytania. Niekoniecznie panu burmistrzowi czy pani mecenas. Te pytania byłyby skierowane do inwestora. Tylko tyle. Nie chcemy tego opóźniać, nie chcemy tego jak gdyby likwidować, bo być może to jest naprawdę super firma. Nawet nie patrząc na doniesienia internetowe, bo każdemu można zepsuć opinię. Natomiast tylko chcielibyśmy rzeczywiście mieć szansę porozmawiać z inwestorem, tak żeby po prostu zadać mu kilka pytań.
Proszę bardzo. Adam był chyba pierwszy, tak?
Stąd, panie burmistrzu, również nasze wątpliwości. Dlatego nie chcieliśmy dzisiaj tego głosować, żebyśmy mogli się spotkać z inwestorem, usłyszeć jego koncepcję, o której jest w uzasadnieniu Rady, uchwały. Chcieliśmy usłyszeć o jego koncepcji, planach wobec tego przedsięwzięcia. Ma już pewną wiedzę na temat możliwości finansowania, ponieważ podpisał pan z nim umowę dzierżawy. Przez ten czas mógł sprawdzić, na ile jest w stanie pozyskać środki na tę inwestycję. Dlatego no, musi pan też rozumieć nas, tak? I tą nieufność w stosunku do no, czegoś, co jest nowe przed nami. No, może nie nieufność, patrzenia, że tak powiem, no, w przyszłość, nie znając realiów, jakie nas mogą czekać.
Proszę bardzo, to najpierw może pan.
Ja myślę, szanowni państwo, że gdybyśmy dokładnie przeczytali treść uchwały, to nikt z nas nie miałby wątpliwości.
My dzisiaj tylko mamy wyrazić opinię, czy burmistrz ma podjąć dzierżawę w trybie przetargowym, czy bezprzetargowym. Tak? I upoważnić go do zawarcia umowy. A kto z nas wie, kto z Państwa wie, że ten pan, o którym my mówimy, będzie dzierżawcą? Przecież on w którymś momencie będzie miał projekt umowy i on będzie szukał pieniędzy.
Jest wymieniony w uchwale.
I na którymś momencie dojdzie do wniosku, że on tych pieniędzy nie znalazł.
I wtedy problem.
I w tym momencie jest miesiąc na wypowiedzenie umowy. Jedna, druga strona w ciągu miesiąca umowę rozwiąże. I nie ma problemu. Ja przynajmniej nie widzę. Dzisiaj my nic nie decydujemy. Dzisiaj, no to burmistrz zawrze umowę dzierżawy w trybie przetargowym. No i co za różnica?
Tak.